Mona Lisa, Mona Lisa, tralalala. Mona Lisa wielkanocna, tralala. Mona Lisa.
Nie będę oszukiwał, jestem autorem tego dzieła. Powiem Państwu szczerze, że ta rzeźba, historia powstania tej rzeźby praktycznie rzecz biorąc to taki dziwny kryminał. Otóż duża część mojej rodziny ma swoje biznesy we Włoszech, tam współpracuje ze starszymi mieszkańcami tego pięknego kraju i jeden właśnie taki jeżdżący na wózku biznesmen podarował mojej siostrze ciotecznej znaczek. Znaczek był o tyle wartościowy, że źle się odbiła pieczątka poczty włoskiej i można było nadać go jeszcze raz. Na tym znaczku była Mona Lisa. Ja pierwszy raz widziałem kogoś takiego i zauroczyła mnie postać tej przepięknej dziewczyny. I ta myśl za mną chodziła, kiedy udało mi się zdobyć tworzywo. Zresztą muszę powiedzieć jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Otóż owce mamy dzięki Wyspom Owczym, yy, mamy yy, kanarki dzięki Wyspom Kanaryjskim i co najważniejsze, mamy święta wielkanocne dzięki Wyspom Wielkanocnym. Więc yy, ponieważ dla mnie święta wielkanocne są bardzo ważne, a klimat Wysp Wielkanocnych no mnie fascynuje, może to jest złe słowo, ale budzi, robi na mnie olbrzymie wrażenie. Yy, postanowiłem połączyć te dwie rzeczy i w ten sposób powstała Mona Lisa Wielkanocna. Coś, co łączy sobie dwa style, a może nawet więcej. I mm, powiem szczerze, że siłą tej rzeźby jest coś, o czym za chwilę będę rozmawiał z panią profesor. Pani profesor, y, proszę mi powiedzieć, ile jest y, obrazów Mona Lizy na świecie?
No, Mona Lisa jest tylko jedna.
Jedna, a rzeźb?
E, A rzeźba też jest tylko jedna.
No w zasadzie można powiedzieć, że jest to pierwszy, pierwsza Mona Lisa rzeźbiona. Czy uważa pani, że jednym z wielkich walorów tego, tego arcydzieła, bo tak możemy już dzisiaj powiedzieć, jest to, że będziemy widzieć profil Mona Lizy?
Ym, <clears throat>
Na obrazie generalnie profilu nie widać.
No, myślę, że zdecydowanie jest to walor.
To jest siła, to jest duża siła tego.
Tak, tak, tak.
Państwo tutaj rzeźbicie, ale wy rzeźbicie takie rzeczy zwyczajne, dinozaura, tam jakiegoś świętego Franciszka.
O, tak, tak jakby co, co, co kto umie, no to tak jakby się staramy, nie?
Tak, rzeźbi jakieś tam muszle. No generalnie można powiedzieć, że nie jest to przesadnie ciekawe.
No. No tak, tak powiedziałabym, no. Co damy radę, no to się staramy, nie?
No to tak, co to, to wyrzeźbicie. Aż tu nagle.
No. Aż tu nagle, no właśnie, ja właściwie nie wiem, no powinnam e, mistrzu na kolanach.
No nie, nie, spokojnie, bez, bez, facet jest skromny, jak...
E, nie no, muszę powiedzieć, że pojawił się, to był taki błysk.
Pojawił się artysta.
To był, <laughs> to był taki błysk i Um, nagle zrozumiałam, co to znaczy, że my się e, wzajemnie od siebie uczymy.
O, tak, to chciałem usłyszeć, to jest bardzo ważne.
Prawda? I to jest coś takiego fascynującego w tym naszym wspólnym tutaj spotkaniu, że możemy coś y, od siebie y, otrzymać.
Czy dla młodzieży to jest, to będzie, to jest wartościowe spotkanie? Czy dziewczyny...
No, ja myślę, że dziewczyny tutaj nic nie mówią. Ja myślę, że one są onieśmielone tak naprawdę tym, co zobaczyły, ale myślę, że wyciągną właściwe wnioski z tego.
Dziękuję ślicznie. Pana. Siostro, y, Mona Lisa Wielkanocna to połączenie no, bardzo silnych akcentów jednak religijnych, bo Wielkanoc i Mona Lisa, która była Włoszką, a wiadomo, że we Włoszech jest Watykan, a w Watykanie jest papież.
Czyli to zmartwychwstanie Monalizy.
No i to co ma wspólnego?
Ma dużo wspólnego, prawda? Czy, czy siostra uważa, że dobrze, że Wyspy Wielkanocne użyczyły nam świąt wielkanocnych?
Że co?
Że Wyspy Wielkanocne użyczyły nam...
Ale one nie użyczyły.
Nie użyczyły święta Wielkanocne jest święto Wielkanocne.
Wzięliśmy sami?
Oczywiście, że nie użyczyły.
W zasadzie pan tu jest jedynym prawdziwym rzeźbiarzem. W związku z, w związku z tym, czy rzeczywiście y, wartość tej Monalizy Wielkanocnej jest aż tak duża?
Słucham pana. Bardzo, bardzo.
To jest cenne dzieło.
Jest pan wielki. Pan ma to samo, co ja. Jest pan genialny, niepowtarzalny, przede wszystkim bardzo skromny.
Skromność, <laughs> skromność, skromność jest naszą największą siłą tutaj.
Tak jest.
Czy rzeczywiście y, Mona Lisa Wielkanocna robi na młodych artystach aż tak, aż tak duże wrażenie?
Tak.
Znaczy to jest radość z obcowania z dziełem, tak?
Tak.
Y,
Marzyłam o tym, żeby zobaczyć w końcu wykonanie rzeźby słynnego obrazu.
profil Mona Lisy.
Tak, to było moje marzenie. Zawsze o tym marzyłam.
Chodzi o rzeźbę.
Czy y, nie obawiałyście się tego, że artysta podejmując tak duże wyzwanie, no bo jednak y,
Nie, ja zawsze wierzę w,
Pan tak ładnie o tym mówi, że się nie da.
ja zawsze wierzę w to, że artysta, który podejmuje się zadania, to jest pewny tego, że da radę.